Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak wygląda dokładnie model kamery w wersji M osiem E G, czyli wersji egzaminacyjnej, oraz jak dokonać jej konfiguracji prawidłowej z routerem przenośnym na kartę SIM, czyli zalecanym połączeniem internetowym w celu przesyłu obrazu zdalnie. A jak tu widzimy, kamera wygląda jak zwykła kamera M osiem, natomiast jest to mod-, model z modyfikowanym obiektywem, także tutaj technicznie różnicą główną będzie ta główka kamery, która pozwala na dobranie odpowiedniej ostrości, e, do odczytu tekstu z kartki papieru. Tak jak na ofercie mamy pokazany realny obraz, także tak to będzie wyglądało do uzyskania. Jeżeli chodzi o samo urządzenie, to w takim razie przejdziemy do najważniejszych elementów, które należy zrobić po zakupie, e, danego sprzętu. Na razie sobie opakowania wszystkie na bok, tak żeby tylko i wyłącznie z-, zająć się kamerą. Jak Państwo widzą, kamera posiada taką, e, plombę gwarancyjną, która jest elementem, e, która pozwala na sprawdzanie, jak działa urządzenie w sytuacji, kiedy ktoś chciałby sobie zobaczyć, jak to wygląda technicznie. Po zerwaniu plomby, e, wiadomo, że obowiązuje gwarancja, natomiast zwroty wtedy są już niedostępne. E, ja w tym momencie pokażę, jak należy ją ładować odpowiednio, jak ją połączyć i jak ją skonfigurować. W pierwszej kolejności na pewno musimy kamerę sobie, e, połączyć do baterii. Łączymy ją zgodnie z przewodami czerwony, czerwony, czarny, czarny. Dopinamy do końca, żeby dobrze siedziała. No i oczywiście, y, ładujemy urządzenie. Y, Ładowanie odbywa się poprzez port U S B, który znajduje się po boku. Również przez ten port można podłączyć zewnętrzne zasilanie typu powerbank, czyli jeżeli chcemy wydłużyć ten czas pracy baterii, który pozwoli na około trzech do czterech maksymalnie godzin, gdy urządzenie jest w pełni naładowane, e, chcemy mieć dłuższy, to możemy sobie podłączyć to powerbankiem. Krótka jeszcze wstawka, jak ładować najlepiej kamerę. Jak Państwo widzą, teraz kamera się świeci światłem migającym, jest, nie jest podłączona pod żadne zasilanie, także trzeba ją po prostu podłączyć przewodem U S B, co teraz robię, i wykonać jeden z sposobów, sposobów uruchomienia ładowania, czyli tak jak teraz mamy podłączone pod zasilanie stałe i musimy przytrzymać przycisk włączenia kamery, czyli on-off, przez, mocno przez paręnaście sekund, tak żeby świeciła nam się tylko jedna dioda od baterii. O, dioda zamigała i zgasła. W tym momencie świeci tylko jedna dioda Od baterii po boku. Także w tym momencie ładuje się kamera, a dokładnie bateria bez konieczności pracy kamery. To jest najlepszy sposób na ładowanie. Także wracamy z powrotem do prezentacji. Tak jak widzimy, kamera jest bardzo małych gabarytów. Sam obiektyw, e, to jest jeden na jeden centymetr, e, przepraszam, osiem na osiem milimetrów na jeden centymetr, także łatwy jest do schowania czy w ubiorze, czy pod rękawem, pod zegarkiem, czyli na przykład w tym miejscu. To oczywiście kamera ma, e, pełną taśmę, czyli jest zerwana plomba. I żeby uruchomić urządzenie, wystarczy tylko przytrzymać przycisk ON. Po uruchomieniu zaświecą nam się diody na kamerze, co poinformuje nas, że urządzenie rozpoczęło, e, transmisję swoich danych. W pierwszej kolejności oczywiście trzeba dodać kamerę do aplikacji, którą musimy pobrać na telefon. Jest to aplikacja TinyCam. Możemy ją pobrać oczywiście darmowo z App Store bądź z, e, Google Play. Także taką aplikację należy pobrać i w momencie, kiedy już mamy, e, kamerę uruchomioną, możemy przejść do konfiguracji. I przechodzimy. Także tutaj odpalamy aplikację TinyCam Pro, zezwalamy na opcję, które prosi, czyli prawy przycisk zgadzam się, czy zgodzić się. Zezwalamy na wszystkie tutaj początkowe dane, o które prosi, czyli zezwól podczas korzystania z aplikacji i mamy aplikację, e, otwartą. W tym momencie musimy przejść do ustawień Wi-Fi, także przenosimy się do ustawień Wi-Fi w telefonie i szukamy sieci o nazwie A I S. Będzie to sieć, e, kamery. Łączymy się do tej sieci. Oczywiście na czas tego połączenia należy mieć wyłączone dane komórkowe, czyli wyłączony Bluetooth i dane komórkowe. Tylko jesteśmy połączeni z tą siecią Wi-Fi kamery. I w momencie, kiedy wyskoczy nam komunikat o zachowaniu połączenia, klikamy, że nie dziękuję, tak żeby telefon był cały czas podłączony z tą siecią A I S na czas konfiguracji. Dobrze, możemy przejść teraz do aplikacji i dodać kamerę, żeby była dostępna w aplikacji. Żeby to zrobić, wystarczy kliknąć plus, odczekać chwilę. Tutaj u góry pojawi nam się numer I D urządzenia. Dodajemy poprzez przycisk Add i mamy dodaną kamerę do aplikacji, czyli jest dodana na tak zwaną bliską odległość. Także mamy w tym momencie już dostęp na krótko, ale oczywiście musimy dokonać konfiguracji pełnej, tak? Czyli konfiguracji z routerem przenośnym, czyli routerem tego typu.
Ja sobie tutaj przygotowałem, ja go akurat mam na zasilaniu, natomiast wiadomo, Państwo będą mieli go na baterii. E, taki router, e, na który należy się zaopatrzyć, musi mieć kartę SIM, gdzie będzie oczywiście internet. Musi to być router, który obsługuje sieć dwa przecinek cztery gigaherca i sieć L T E cztery G. No i wtedy, gdy mamy taki router i mamy do niego login i hasło, jest on aktywny oraz, bardzo ważne, ma włączone dane komórkowe, czyli roaming danych, to trzeba ustawić sobie w ustawieniach routera po, jego, po zalogowaniu się na nim. Możemy przejść do konfiguracji, czyli przechodzimy do konfiguracji Wi-Fi. Chciałem, żeby ten router był gdzieś tutaj w tle. O, w tle. I gdy mamy tutaj nasze sieci Wi-Fi, wybieramy tą, do której chcemy podłączyć kamerę. Ja się po-, chcę połączyć z routerem przenośnym, czyli tym mobilnym, czyli wybieram Airbox, e, i wpisuję do niego hasło. Proszę pamiętać, żeby hasło nie miało jakoś zbyt dużo znaków oraz żeby nie miało znaków specjalnych. To znacząco przyspieszy proces konfiguracyjny oraz, e, proces łatwego zarządzania siecią. Także wpisuję hasło, sprawdzam, czy wszystko dobrze zapisałem. Zgadza się. I gdy już jestem pewny, zatwierdzam przyciskiem OK, żeby kamera połączyła mi się z routerem. Ok, na czas procesu konfiguracji należy odczekać od dwóch do pięciu minut. E, sieć Wi-Fi, do której musimy się połączyć, musi posiadać sieć, e, z obsługą dwa przecinek cztery gigaherca. Jest to element bardzo ważny. E, z siecią pięciogigahercową kamera się nie połączy. Także tutaj, kiedy łączymy się z routerem, również musimy sprawdzić, czy, e, zasięg sieciowy routera jest prawidłowy, czy, czy są wszystkie kreski. W innym wypadku po prostu nas nie połączy lub, e, będzie błąd na koniec. Także dobrze na czas konfiguracji udać się w takie miejsce, gdzie ten zasięg jest po prostu najlepszy, żeby uzyskać jak najlepsze połączenie. E, no i potem oczywiście oczekiwać. Gdyby się nie udało wykonać konfiguracji ze względów na jakiś błąd, należy po prostu kamerę z-, zrestartować do ustawień domyślnych lewym przyciskiem po, e, stronie lewej od przycisku włączenia, trzeba go przytrzymać mocno przez piętnaście sekund, co pozwoli na przywrócenie, e, sieci Wi-Fi kamery i wykonania konfiguracji jeszcze raz od początku. Także w razie czego trzeba po prostu na spokojnie wykonać to jeszcze raz lub spróbować z innym źródłem internetu lub sprawdzić, czy na pewno ustawienia routera są prawidłowe, czyli czy posiada sieć dwa przecinek cztery gigaherca, czy jest dobry sygnał sieciowy oraz przede wszystkim, czy ma włączony roaming danych. Jest to element konieczny. Także czekamy tutaj na konfigurację.
Ok, kamera została połączona. Klikamy OK i możemy przejść do sprawdzenia, czy wszystko działa prawidłowo. Także biorę kamerę do ręki. Także biorę kamerę do ręki i sobie sprawdzę na przykładowym tekście, jak to wszystko sobie widać, czy jest dobrze dobrana ostrość. Jak widzę, jest OK. Zawsze możemy sobie to zmienić poprzez, e, kalibrację na kamerze, czyli przesunięcie obiektywu lewo bądź w prawo, co pozwoli nam na jeszcze lepsze dobranie sobie ostrości nad kartką. W danej konfiguracji możemy sobie już układać kamerę do korzystania, do zapotrzebowania, jakie Państwo potrzebują, czyli do nagrania ewentualnie obrazu, czy przekazywania obrazu komuś zdalnie. Ok, jeszcze bardzo fajna opcja, którą mogę Państwu po-, pokazać, e, jak na drugim telefonie dodać sobie kamerę, e, bez dostępu do kamery, gdy jest ona w pobliżu. Wystarczy wejść w kółko zębate, kliknąć na kod Q R i ten kod, e, sobie zeskanować drugim urządzeniem lub sobie zrobić screena i następnie jedyna rzecz, którą dana osoba musi zrobić, czyli, e, powiedzmy, że ja sobie teraz usunę tą kamerę. Gdy mają Państwo ten screen, który, który przed chwilą Państwo sobie zrobili, wystarczy kliknąć sobie tutaj plus i dodać kamerę poprzez kod Q R. Aplikacja nas zapyta, e, że, czy może zezwolić na dostęp do sieci kamery. Klikamy, że podczas korzystania z aplikacji i zeska-, potem tylko skanujemy sobie ten kod tutaj w tym, y, w aplikacji I gdy nam skoczy tutaj dane numeru I D kamery, w haśle wpisujemy tylko jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i zatwierdzamy OK. To pozwoli nam na dodanie kamery na drugi telefon bez konieczności zdalnego, bez konieczności pobliskiej, e, interakcji w formie zdalnej. Więc jest to dość wygodne rozwiązanie ułatwiające cały proces, e, obsługi tej kamery. Czyli ten kod wystarczy sobie zeskanować. Oczywiście u Państwa kod, tak żeby, e, tak żeby można było udostępnić go drugiej osobie. Dobrze, myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten model kamery. Jak Państwo widzą, konfiguracja jest dość prosta, nie wymagając jakichś zbytnio technicznych możliwości wielkich, także każdy jest w stanie to zrobić, tylko trzeba dosłownie spełnić te trzy warunki techniczne. Także z mojej strony by było to wszystko, także dziękuję i do usłyszenia.